Cześć! Dziś powiem Wam, dlaczego trzeba jeść więcej, aby mieć więcej mięśni. Aby nabrać masy mięśniowej, organizm musi mieć odpowiednią ilość składników odżywczych, w tym białka, węglowodanów oraz tłuszczu. Białko jest niezbędne do budowy i regeneracji mięśni. Węglowodany są przede wszystkim naszym głównym źródłem energii dla organizmu, a tłuszcze niezbędne do prawidłowego funkcjonowania. Jeżeli nie będziesz spożywał odpowiedniej ilości kalorii, organizm będzie pobierał je z rzeczy, których nie korzystasz, a w ciągu dnia najmniej korzystasz z mięśni, co powoduje ich rozpad. Aby uniknąć tego, musisz spożywać więcej kalorii niż spalasz. O ile dużo więcej kalorii musisz spożywać, aby nabrać takiej masy mięśniowej? Cóż, zależy to od wielu czynników, w tym od Twojego wieku, płci, poziomu aktywności fizycznej i indywidualnych potrzeb. Ogólnie rzecz biorąc, aby nabrać masy mięśniowej, należy spożywać o dwieście do pięciuset kalorii więcej niż Twoje zapotrzebowanie kaloryczne. I żeby zwiększyć rzeczywiście tą ilość kalorii, staraj się znaleźć więcej czasu na to, żeby zjeść jakąś dodatkową przekąskę. Do posiłków możesz dodać takie rzeczy jak orzechy, nasiona, awokado oraz oleje roślinne. Dodatkowo zawsze shake białkowy też pomoże w tym, żeby nabić troszkę więcej kalorii. Pamiętaj, że nie wystarczy tylko jeść. Musisz również regularnie ćwiczyć, chodzić na siłownię, aby mięśnie miały stymulację do wzrostu. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam zrozumieć, dlaczego trzeba jeść więcej, aby nabrać masy mięśniowej. Dzięki i do następnego!